Jakie są efekty debaty Czas na zmiany w chorobie Parkinsona?
Myślę, że ta debata przyniosła bardzo wiele bardzo konstruktywnych tez i wniosków i rekomendacji dla polskiego systemu ochrony zdrowia. Nie odkryła zasadniczo być może niczego nowego, bowiem jednoznacznie wszyscy eksperci jednomyślnie wskazują na potrzebę stworzenia ośrodków, w którym pacjent z podejrzeniem choroby Parkinsona będzie mógł liczyć na precyzyjną i szybką diagnozę. Nic tak nie męczy jak chodzenie od gabinetu do gabinetu i posiadanie wciąż taki stan zawieszenia, kiedy tak naprawdę nie wiemy, czy to jest rzeczywiście już to rozpoznanie, czy nie. Czas działa na niekorzyść pacjenta z chorobą Parkinsona, zatem bezwzględnie niezbędne jest stworzenie sieci ośrodków wysokiej kompetencji, czyli ośrodków nie tylko neurologicznych, tylko ośrodków, które legitymują się już dużym doświadczeniem w prowadzeniu pacjentów z chorobą Parkinsona. Gdy dyskutujemy o tym, jakie kryteria miałyby takie ośrodki spełnić, aby mogły być oznaczone jako centra leczenia choroby Parkinsona, zatem były naturalnym adresem dla lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, dla neurologa, do którego zwykle w pierwszej kolejności trafia pacjent i podejrzewa, nie specjalizuje się w chorobie Parkinsona, ale podejrzewa tą chorobę, to wydaje się, że takimi ośrodkami powinny być te, które mają zarówno oddział neurologii leczący chorobę pacjentów z Parkinsonem, oddział neurochirurgii, który jest doświadczony w stosowaniu technologii terapii neurochirurgicznych, czyli wszczepiania stymulatora struktur głębokich mózgu, ale również ośrodek, który ma doświadczenie w prowadzeniu pacjentów w zaawansowanych terapiach infuzyjnych, czyli duodopy czy apomorfiny, bo wiemy, że w polskim systemie te technologie również są dostępne polskiemu pacjentowi. Tym samym wykreśla się charakterystyka takiego centrum doskonałości, Center of Excellence dla pacjentów, którzy mogliby w sposób naturalny trafiać do miejsca, w którym nie mają być leczeni, tylko w którym mają zostać zdiagnozowani i w którym ma być opisany i zaprojektowany plan leczenia. Plan leczenia na kolejne miesiące, na kolejne lata, ale leczenia prowadzonego z ogromnym udziałem lekarza podstawowej opieki zdrowotnej i neurologa, który jest blisko miejsca zamieszkania, a dostaje instrukcje od swoich doświadczonych w tej jednostce chorobowej kolegów, jak tym pacjentem się opiekować. Oczywiście Centrum Doskonałości byłoby również miejscem, do którego pacjent trafi wtedy, kiedy choroba się zaostrza, bo pamiętajmy, że Parkinson to choroba przewlekła, która wraz z wiekiem, wraz z czasem będzie postępowała.
I te momenty zaostrzenia choroby to jest też czas, kiedy pacjent powinien naturalnie być ponownie skierowany do ośrodka referencyjnego, do Centrum Doskonałości, aby zespół ekspertów, zespół klinicystów wyspecjalizowanych w tej jednostce chorobowej mógł zadecydować o kwalifikacji, czy to do zaawansowanej terapii infuzyjnej, czy też do równie skomplikowanego i wymagającego odpowiedniej kwalifikacji kompetencji zabiegu wszczepienia DBS-u, czyli tegoże stymulatora struktur głębokich mózgu. Istotą tego rozwiązania jest przede wszystkim to, aby zwiększyć poczucie bezpieczeństwa pacjentów, zwiększyć ich świadomość co do tego, że te ośrodki wysokiej kompetencji gwarantują im solidnie zaplanowany program leczenia, również skoordynować ze sobą tych specjalistów, których w systemie mamy mało, bo neurologów znających się na Parkinsonie jest niewielu. To nie jest duża grupa, ale skoordynować ich i spiąć w zintegrowany zespół terapeutyczny z neurologami, którzy są bliżej tego pacjenta, a którzy mogą absolutnie zapewnić mu tą codzienną, powiedziałabym, bieżącą opiekę, mając właśnie to wsparcie ośrodka kompetencyjnego. Myślę, że to, co wybrzmiało z dzisiejszej dyskusji, to to, że centra doskonałości mogą być również centrami budowania wiedzy i kompetencji dla innych profesjonalistów medycznych. I nie mówimy tu tylko o neurologach. To może być miejsce edukacji, miejsce rozszerzania wiedzy, jak opiekować się pacjentem z Parkinsonem dla lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej, lekarzy rodzinnych, pielęgniarek, które chciałyby się specjalizować właśnie w opiece nad pacjentami z Parkinsonem. To może być również miejsce daleko idącej specjalizacji, niezbędnej specjalizacji fizjoterapeutów, których rola w opiece nad tym pacjentem jest naprawdę ogromna. To, co nas wszystkich połączyło dzisiaj, to przede wszystkim przekonanie, że wdrożenie modelu kompleksowej i koordynowanej opieki nad pacjentem z chorobą Parkinsona jest niezbędne i to szybko. Rozproszenie opieki, nieskoordynowanie i narażenie pacjenta na to, że on nie ma jasno zdefiniowanego planu leczenia, doprowadza do sytuacji bardzo dużego chaosu, ale myślę, że warto zwrócić uwagę, i to wielokrotnie było podkreślane, że ten brak koordynacji powoduje, że bardzo często on jest kwalifikowany do bardzo drogich terapii w ośrodku, który niestety nie dysponuje odpowiednią wiedzą i który podejmuje decyzję o włączeniu czy to do drogiej terapii infuzyjnej, czy też kwalifikuje do DBS-u bez absolutnie pełnego uzasadnienia dla takiego postępowania. To również działanie, które ma przede wszystkim zwiększyć bezpieczeństwo pacjenta, o którym nie powinniśmy zapominać.